Dzisiaj jedziemy morsować.
No hejka, tutaj Dorota i zapraszam Was na takie wspólne odgruzowanie. E, zaczynamy długi weekend, mamy czwartek, godzinę dziewiętnastą i chciałabym ogarnąć takie rzeczy, e, których nie miałam czasu albo sił ogarnąć przez ostatnie, nie wiem, tygodnie, miesiące, już nie wnikajmy jak dawno, ale po prostu e, są nieogarnięte. Chcemy na pewno tak posprzątać w tej toaletce, bo tutaj jest po prostu dramat. Kupiłam też nowe organizery do łazienki, więc sobie tam, wiecie, wszystko ładnie ustawimy. Byłam na spacerze i zerwałam przed chwilą nowe kwiaty. Chcę zrobić paznokcie, bo mam samą odżywkę i mi się o wszystko haczą, zadzierają. Nienawidzę mieć niezrobionych paznokci. Może nałożymy jeszcze toner na włosy, bo już mi ten kolor tak się troszeczkę wypłukał. Zrobimy sobie everything shower i poczytamy książkę, bo odgruzowanie nie dotyczy się właśnie tylko przestrzeni, pamiętajcie, tylko też tego, co mamy w głowie, bo ja ostatnio mam po prostu pełno natłok myśli, wszystko robię w biegu, jestem w takim ciągłym biegu, nie mam sobie momentu, tak wiecie, usiąść, ochłonąć, odpocząć. Ja jestem też z tych osób, które na przykład usiądą sobie na kanapie i widzą kurz na szafce pod telewizorem i ja, wiecie, zacznę ścierać tę szafkę i ja przypadkiem posprzątam całe mieszkanie i jestem potem padnięta i nie mam siły na nic, ale to już temat na zupełnie inny film, także ja już nie przeciągam i bierzemy się do roboty. Zaczniemy sobie zdecydowanie od zmycia makijażu do końca, bo mam tylko korektor i róż w ogóle, bo jestem świeżutko po laminacji i brwi i rzęs u Julki. Zapomniałabym Wam powiedzieć, umawiając się u niej na laminację z hasłem Dorota, macie taki rabacik niespodziankę, także warto skorzystać, ja do niej chodzę już dwa albo trzy lata i fun fact w ogóle jest taki, że malowała mnie na studniówkę i to jest jedyna osoba w takich, wiecie, kwestiach beauty, której ufam, także polecam z całego serduszka. Już, dobra, nie przyciągam naprawdę, naprawdę na to wenę. I stąd w ogóle trzeba wyrzucić połowę rzeczy, bo to są takie kosmetyki, których ja nie używam, a chciałabym właśnie przejść na taki bardziej minimalizm w kosmetykach ogólnie we wszystkim i stawiać na takie bardziej jakościowe produkty, a nie kupować miliona pierdół, które mi, wiecie, tylko leżą, zagracają i ja ich tak naprawdę nie używam. Więc dzisiaj mam taki dzień, że jestem w stanie coś wyrzucić, bo zwykle mi szkoda, ale dzisiaj czuję po prostu, że jest ten dzień, także zaczynamy. Paletka, o której Wam mówiłam, że chcę ją ogarnąć, prezentuje się w taki sposób. To jest ogólnie dramat, bo cała ta szuflada to są kosmetyki tak naprawdę, których ja nie używam. Znaczy ta połowa, bo w drugiej połowie są, wiecie, takie rzeczy typu klawiatura, myszka, jakieś zeszyty.
I przechodzimy do łazienki. Moja A D H D nie pozwoliło mi tam, wiecie, wszystkiego skończyć. Poukładałam tylko sobie w toaletce, jeszcze tam trzeba pościerać, ale już się nie mogłam doczekać, aż właśnie przejdziemy tutaj, bo to, co tutaj się dzieje, pozostawiam bez komentarza. Kiedyś tych kosmetyków tam było trochę mniej, ale wiecie, jak się mieszka, mieszka, to tak się nawarstwia i wszystko dosłownie tutaj jest tak z innej parafii. I kupiłam dzisiaj w Action takie bambusowe koszyczki i chciałabym, żeby właśnie to wszystko w nich stało i uważam, że będzie to całkiem fajnie wyglądać. Ogólnie nie będziemy tutaj, wiecie, jakoś mega odgruzowywać, nie będzie takiego efektu wow, to będzie bardziej takie nawet nie odgruzowanie, tylko odświeżenie. O, spadł mi ręcznik, bo mam tak, że czuję czasami, że jest tak chaotycznie w tym mieszkaniu i ja lubię mieć, wiecie, tak wszystko idealnie. Teraz uważam, że wygląda to naprawdę pięknie, estetycznie i jestem dumna z tego pomysłu. Więc dzień dobry już w sobotę o dziesiątej trzydzieści, właśnie zjadłam sobie śniadanie, jeszcze trochę pochillowałam, chcę jeszcze dodać posta i bierzemy się za paznokcie, bo właśnie w czwartek, w czwartek? Tak, w czwartek mam wesele i chciałabym, żeby one jakoś tak w miarę ładnie wyglądały, a poza tym mam samą bazę, nawet nie bazę, tylko odżywkę i one mi się dosłownie o wszystko czepiają i po prostu nie jestem już w stanie funkcjonować, ale nałożę sobie właśnie tylko samą bazę hybrydową w jakimś takim neutralnym, lekko mlecznym kolorze, bo ja najbardziej lubię ostatnio takie mega naturalne paznokcie. Przedostatnio sobie zrobiłam żółte i one mnie tak irytowały. <laughs> Nie jestem w stanie tego opisać, ale dziewczyny, które są przyzwyczajone do takich, wiecie, jasnych, neutralnych paznokci, mnie na pewno zrozumieją. Jedziemy chyba jakoś o jedenastej, dwunastej na rowery, na lody, do mojej ukochanej Mokka Gelato. Zawsze byłam wierną fanką Good Loda No i jak się okazało, nie taką wierną, bo teraz zdecydowanie wolę mokkę. Tam są, wiecie, takie bardziej gelato, naprawdę przepyszne i mają świetne rożki właśnie z czekoladą i jakąś posypką. Moje ulubione rożki tam są z kokosem, mimo że jakby w ogóle nie jestem fanką kokosa i zupełnie bym nie powiedziała, że najbardziej mi będą smakować, bo są jeszcze z orzeszkami, ja nie przepadam za połączeniem czekolady z orzechem i jest jeszcze taka, wiecie, kolorowa posypka, ale tam to jest naprawdę takie już, wiecie, mega słodkie, cukrowe, a z tym kokosem po prostu, no w punkt. Zanim jeszcze zaczniemy robić paznokcie, muszę zrobić jedną rzecz, bo czyściłam sobie moje New Balance pięćset trzydzieści i pozostawały na nich jakieś takie dziwne plamy, wiecie, jakby ten brud nie zmył się tak jednomiernie, tylko on się zmył w takie plamki, więc chcę je jeszcze włożyć do pralki z samą sodą oczyszczoną na takie, myślę, piętnaście minut, wiecie, na szybki tryb bez odwirowania i mam nadzieję, że mi to zejdzie, bo jak im to zaszkodzi, to powiem Wam, <laughs> że z nimi już gorzej nie będzie, bo naprawdę mega brzydko wyglądają te plamy, a te buty są już troszkę styrane, chociaż nie są aż tak stare, bo one chyba mają dwa lata. Mam jeszcze drugą parę, ale ona jest gdzieś w moim domu rodzinnym. Taka brudna, że strach je po prostu <laughs> wsadzać nawet do pralki, bo chodziłam na bagry jesienią z waflem, więc one naprawdę wyglądają tragicznie. Ja robiłam porządki w jeszcze jednej szafie, której wolę nie pokazywać Wam, tak dla Waszego dobra. To jest szafa z dokumentami, pościelami, ozdobami świątecznymi i dosłownie wszystkim. I znalazłam tam taki oto wazon. I stwierdziłam, że będzie on idealny na te właśnie gałązki, które wczoraj zerwałam, więc zrobimy sobie zaraz tutaj jakąś kompozycję. Chociaż nie wiem, czy będę chciała docelowo je w nim trzymać, ale zapomniałam o istnieniu tego wazonu, a jest on naprawdę piękny. I ja go zamawiałam dwa razy, bo on był w Sinsaju i za pierwszym razem mi przyszedł w ogóle potłuczony. Sprzątając właśnie tamtą szafkę, stwierdziłam, że ja muszę właśnie wprowadzić sobie w nawyk codzienne palenie świec, bo ja miałam kiedyś bardzo dużo współprac z Yankee Candle i mam pół szafy tych właśnie świec. Ja je kocham, ale wiecie, to jest nie do wypalenia, bo one są mega wydajne. I teraz właśnie mi się tutaj pali Banoffee. Nie, Spiced Banana Bread. I ona pachnie przepięknie. W ogóle uwielbiam te ich świece i pamiętam, że jak miałam takie, wiecie, nie wiem, dziesięć, może dwanaście lat i tych świec jeszcze nie było w Polsce, to moim największym marzeniem była ta świeca. I teraz mam ich, wiecie, całą szafę i to wszystkie dostałam w formie współpracy. I pamiętam, że właśnie jak miałam tę współpracę, to miałam czasami takie, wiecie, momenty wzruszenia. To było dla mnie coś takiego wow. Także od dzisiaj codziennie palimy świece.
I dzień dobry, w niedzielę ja wstałam dzisiaj przed szóstą, bo chcę jechać na Zakrzówek i popływać tak jak wczoraj. Szłam spać, myślałam, że dzisiaj będzie upał, a rano musiałam wyjść na spacer w bluzie. Także moich planów nie popsuje nic, więc dzisiaj jedziemy morsować. Ale nie, no mam nadzieję, że woda będzie ciepła. Mamy dzisiaj dwadzieścia trzy stopnie, tylko po prostu jest póki co pochmurnie i delikatnie wieje. Ale jeśli woda jest nagrzana, jakby to jest spoko, nawet wiecie, będzie mniejsza różnica temperatur między powietrzem a wodą, także trzymajcie kciuki, żebym tam nie zamarzła. Odzywam się do Was już we wtorek po długim weekendzie. Ja stwierdziłam, że nie chcę nakładać właśnie tego toneru na włosy w weekend, tylko nałożę sobie go właśnie dzisiaj, żeby mieć takie, wiecie, świeżutkie włosy na to wesele jednak. Bo gdybym je umyła od niedzieli już te trzy czy tam cztery razy, to one nie byłyby już takie fresh fresh, a tak to umyję je po prostu dzisiaj, umyję je jutro albo w czwartek rano i one będą takie, wiecie, jeszcze idealne nawilżone, bo po tonerze ja mam zawsze takie ładne nawilżone. W ogóle bardzo ładne loczki mi dzisiaj wyszły i trzymają mi się tak cały dzień, słuchajcie. Rano były trochę za bardzo puszyste, ale właśnie teraz one mi już tak fajnie chlapnęły, także ja szybko lecę pod prysznic, myję włosy, wychodzę, nakładam toner i potrzymamy sobie go dwadzieścia minut i potem będziemy go spłukiwać. Zrobimy sobie może jeszcze dzisiaj maseczkę. Jeszcze nie wiem, czy to może sobie właśnie tą z Biodance, czy nałożę sobie taką, wiecie, jakąś basic na dwadzieścia minut, bo nie wiem, czy mam ochotę spać w tej maseczce, czy chcę ją sobie nałożyć kiedyś, tak wiecie, na taki slow morning, żeby tak spędzić w niej na przykład takie cztery godziny, bo nie wyobrażam sobie, szczerze mówiąc, spania w maseczce, więc nie przeciągam, tylko lecę się już umyć, bo właśnie chłopaki poszły na spacer, także chcę się wyrobić właśnie w tym czasie. Także już nie przeciągam, bo chłop-, także już nie przeciągam, bo chłopaki poszły właśnie na spacer, więc chcę się wyrobić, zanim wrócą.
Nakładanie tego tonera ogólnie jest totalnie bezwysiłkowe. Ja myślałam, że będzie tak, że mi się go nie będzie chciało nakładać, a nakładam go chyba drugi raz w ciągu miesiąca, czy coś takiego i nakłada się go naprawdę mega przyjemnie. Jedynie to, że wiecie, musicie najpierw umyć włosy i poczekać z nim trochę i potem jeszcze raz wchodzić do wanny. To jest taki jedyny minus, ale słuchajcie, on w ogóle właśnie nie brudzi rąk, tak jak Wam pokazałam, i naprawdę fajnie się rozprowadza. Także no nie dam Wam polecajki, ale ja włosy rozjaśniałam w Hair Me Up w Krakowie i właśnie tam od razu przy rozjaśnianiu kupiłam identyczny odcień, e, który miałam nałożony od razu po rozjaśnieniu. Także mega, mega, ale naprawdę mega polecajka.